Wiecie, czemu ja go dalej nagrywam? W oczekiwaniu na światła. Mrygnie nam. Przełączy światła i będzie mryganko, bo teraz on chyba sobie śpi. <laughs> Ja, wiecie co? Ja słyszałem w oddali RP1, a on tej impuls będzie stać. Czyli o co jakby chodzi? I to takie RP1 typowo Nurek albo Skoda. S2 nie ma. Ale RP1 szło w moją stronę, a rogatki są zamknięte. Czyli on będzie raczej przejeżdżać. 100%. Więc zapowiedzi nawet jeszcze nie było. Ale no, tak czy inaczej. One są dalej zamknięte. Jak to będzie? Chwila prawdy. Ja chcę zapowiedź tego, co szło RP1 ze Skody, a nie jakiegoś impulsa. No i se nagrałem.
Przystanki Świebodzice, Jaworzyna Śląska, Żarów, Kąty Wrocławskie, Wrocław Grabiszyn stoi na torze pierwszym, przy peronie drugim. Planowy odjazd pociągu o godzinie 16:57.
Wiecie, walą mnie te światła za przeproszeniem. Nie, ja chcę wiedzieć, co to będzie wjeżdżać. Macie dać mi zapowiedź na przelot, a nie kurde impulsa. Co mnie w sumie guzik interesuje, bo na co dzień takie widzę. Słyszycie mnie? Macie mi dać zapowiedź, kurde, przelotu. Bo przelot ma być. A tak o, to się chyba rogatki nie zamknęły, a tam nie jest Wrocław, tam jest Szklarska. Jelenia Szklarska bardziej. Nie ma S2. Dawajcie S2 i dawajcie tą Skodę albo Nurka. Ja, jak to by był Nurek. Ja pierdzielę, to by było. Może jak to będzie wjeżdżać, to będzie zapowiedź. Albo jak będzie S2, to będzie zapowiedź. Na różnie tak jest, wiecie. Jezu, dajcie te S2, niech on już wjeżdża.
Ja pierdzielę, wjeżdża. No przełączaj na te S2. Ja chcę RP1. Co to? Co to? Ja pierdzielę, Skoda wjeżdża chyba. Ja. Dawaj, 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 dawaj. Ciśnij malutki, ciśnij, kurde, ciśnij. Ja! Skoda towarowa, jeszcze światła. No to strasznie długa. Może weź co, że coś nie ją pcha z tyłu, ale nie wiem. Ja, żeby było RP1. Skody mają fajne RP1. To jest, kochani, to. To jest to, kochani. To jest pasja. To jest sama Skoda nawet. To ostatnio złapałem z szatanem podłogę. Ja pierdzielę. No widzicie, dopiero teraz go zapowiadają.
Pociąg KDR do stacji Wrocław Główny przez stację Świebodzice, Jaworzyna Śląska, Żarów, Kąty Wrocławskie, Wrocław Grabiszyn odjedzie z toru pierwszego przy peronie drugim.
A nie, to nawet nie jest on.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Pociąg KDR.
Ja pierdzielę! Nie strasz mnie, mechu! Jezus! Aż podskoczyłem! Jezu, no mechu! Ja! Ale żeś mnie przerąbał nad uchem. Ale serce mi stanęło, Jezu! Hamowanko. Jak kurde gościu, nie?
Powiem wam, że całe serce mi daje bije, nie, ja nie mam słów, nie? Nie mam słów do mecha. Pozdrawiam. Ja wiedziałem, że on, ja jakby, jak on już przyjechał obok mnie, to ja już mogłem jedynie pomachać mu. Aha, bo on KD będzie puszczać. Okej, rozumiem. Nie, tylko obok mnie przejeżdża i po prostu mówię, dobra, pomacham mu. No i pomachałem już. Ja pierdzielę. Ja już podskoczyłem, nie? Szkoda, że Robert nie był ze mną, to bym mnie nagrał. Ja normalnie aż tak podskoczyłem, nie? Ja normalnie, Jezus Maria, nie? Mechu, nie strasz mnie! Odjazd impulsu oczywiście. I to będzie odcinek na kanał. Nie będę go skracać, bo fajny jest cały filmik. Skoda. Skoda to jest Skoda.
Pociąg osobowy ze stacji Wrocław Północ do stacji Alejka
Ja po prostu nie mam słów. Mi dotąd w uszach piszczy. Ja pierdzielę, ale on ma teraz opóźnienie, nie? Dosłownie. On musiał puścić tego. O, zamrygał mu. To teraz idzie Elf. On musiał puścić, on musiał teraz zatrzymać na S1. Musiał puścić tego impulsa w duecie, co jechał. Jeszcze musi puścić elfa, nie? Ja pierdzielę. No, trzy pociągi na raz złapaliśmy. Ja pierdzielę, mi się uszy nie chcą odetkać. Czekajcie. Nie, nie, nie mogą mi się kurde uszy odetkać, tak przyrąbał mi, ja pierdzielę, nie? Jezu, nie. Ja chyba nigdy więcej nie będę wymuszać RP1 od Skody, nie? Bo on cały czas o batony, nie?
Elfy to jedynie takie łagodne impulsy. Skoda jest tak agresywna. Dosłownie. Dopiero teraz chyba ją puści. <sighs> Po prostu nie mam słów, nie? Nie mam słów do tej Skody. To jest też możliwe, że to jest ten sam maszynista, co mi Robertowi dał właśnie taki RP1. <laughs> Ja pierdzielę, nie, ja nie rozumiem. No ale jeszcze ja akurat nie jestem przyzwyczajony do RP1 Skody, bo Skoda naprawdę ma głośne RP1. No i jak przerąbię oba tony, dwutonowe RP1 czy nad uchem, no to ja sami zwróciliście uwagę, aż krzyknąłem i normalnie aż podskoczyłem, nie? Więc no, tamten elf odjeżdża w ogóle. <clears throat> Jest po prostu jest tak niepojęte. S2 ma już. No, pociągła jakoś. Kurde, aż wszystkie strzelają. Ja mam dosyć. Ja mam dosyć. Do usłyszenia.